Siema, siemano, z tej strony M G. Dziś na tapetę pokażę Wam fajne szczypce z Knipexa, których używam głównie do przy wykonywaniu suchej zabudowy. Do czego ich głównie używam? Używam ich do cięcia wieszaków, tak zwanych drutów, pod żądany wymiar, obcięte i dodatkowo, znaczy dodatkowo, głównie te szczypce tutaj mają taki fajny chwytak. W tym miejscu wkładam sobie pręt i wyginam sobie już pręcik i mam go fajnie blisko oczka, wygięte pod kąt dziewięćdziesiąt stopni. <clears throat> Tak zawsze pręty przygotowuję przed wykonywaniem suchej zabudowy. Nie wyginam tych prętów na suficie, tak jak to, co niektórzy nie robią, żeby nie wyrywać dybli, kołków i tak dalej. I dwa, żeby to gięcie było jak najbliżej tego oczka, a nie tam robić jakieś łuki, banany i tak dalej. Także naprawdę, jeśli ktoś wykonuje dużo suchej zabudowy, to te szczypce Knipexa bardzo się do tego sprawdzają, przyspieszają, a dodatkowo zawsze możemy sobie przeciąć jakiś drut, na przykład jakąś siatkę ogrodzeniową. Także pozdro!